Kochani, zobaczcie, jeszcze słońce nie wzeszło, a my mamy takie warunki nad Odrą. Zapraszam Was do tego dzisiejszego odcinka. Jestem Wojciech, czyli Pozytywny Fotograf. To jest mój Hasselbladzik. Jesteśmy po prostu w tak magicznym miejscu, że to się w głowie nie mieści, a to zwykła droga nad polską Odrą. Słuchajcie, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Chodźcie. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Zobaczcie, w jakim miejscu jestem. Dzisiaj pierwszego listopada, a ja musiałem być w Berlinie wczoraj. I dlatego jestem gdzieś tu. Spałem tu przy drodze, zaraz przed zakazem wjazdu i tak sobie myślę, że dobrze, że wstałem. Bo jeszcze przed chwilą pojawiały się już argumenty, żeby zostać w tym ciepłym busie. Jak jest człowiek zmęczony, śpi sobie w ciepełku, a na zewnątrz jest zimno, no to potem jak się tak prosto wybrać na zewnątrz, no powiedzcie mi, nie? Zaczyna się nam niebieska godzina, mimo że ona już pachnie czerwoną, e, ciepłą godziną. Natomiast jestem całkowicie w nowym w ogóle miejscu. Tu jest taka fajna droga nawet, zobaczcie, tu, tu busik stoi, tam mamy zakaz i są tu jakieś małe rozlewiska. Znalazłem to wczoraj jadąc. O, widzicie? To mi się nawet tu bardzo, bardzo podoba. Ha, fajnie to wygląda. Naprawdę tu... Tam jakieś mgiełeczki są, czy mnie oczy zawodzą? Ale czad! <laughs> Ale czad! Piękne odgłosy, nie? Zresztą coś mi po aucie nawet w nocy łaziło. Ja mówię, kurde, no niesamowite. Słuchajcie, jesteśmy na wysokości wsi Stara Rudnica. W tej Starej Rudnicy jest taka droga na mapie odbijająca prosto w dół nad Odrę. Ja myślałem, że ona, że da się dojechać aż nad Odrę, ale niestety był zakaz. No i spałem właśnie przed tym zakazem, ale przed tym, zaraz za tym zakazem był taki most. Jego właśnie widać tutaj. Poczekajcie, tak wam go pokażę. Zbliżymy to na, na telefonie, patrzcie. I zaraz za tym mostem spałem. I okazało się, że, że, że z tego mostu widać takie piękne rozlewiska, na które ja się w tym momencie próbuję dostać i nie wpaść do wody. Myślałem, że będę fotografował tylko z tamtego mostu właśnie, ale tu są te mgiełeczki i myślałem, żeby je po prostu w kadrze zawrzeć. A zresztą tutaj zmiana otoczenia fotografii. O, zobaczcie, już sobie mam piękny kadr w głowie, jak zobaczyłem tylko to. Tylko trzeba poczekać, aż te chmury dostaną fajniejszego światła, nie? Bo w tym momencie mamy tutaj, tutaj zobaczcie, o, to jest przykład niebieskiej godziny. Widzicie ten ton?
Ten ton tutaj idealnie delikatny. Tam już jest jakby złota godzina, bo ona dzisiaj z racji na ustawienie chmur szybko przejmuje tą, tą niebieską godzinę, przynajmniej tak mi się wydaje. To nie jest chyba żadne fachowe określenie, ale takie na czuję, nie? Coś się tu po tych szuwarach przetoczyło. No ale to ten kadryk mm, ładny. Tutaj nie mam się jak dostać, kurczę, a te mgiełki są tam i chyba niestety nie uda się je złapać. Stoję już tu w takim miejscu, że jak zaczynam ruszać nogami, to czuję, że się zapadam. Słuchajcie, aparat jest zaraz nad rozlewiskiem Odry. Jesteśmy w takim pięknym miejscu. Ustawiony, fotografuję tą część krajobrazu z elementami tutaj na pierwszym planie. Przed chwilą tam był wschód słońca. Bar-, znaczy wschód słońca to będzie zaraz, ale było przed wschodzie takie roz-, delikatnie rozżarzone. Jeśli coś z tego zdjęcia wyszło, zapraszam Was do niego bardzo serdecznie. Zapraszam. Przeniosłem się dosłownie parę metrów bliżej takiej ścieżki, która mnie tutaj doprowadziła i robię taki kadr w tym momencie, który chciałem zrobić od razu, jak tutaj przyszedłem. On się mi od razu pojawił jako taki kadr, który przyciągnął mnie, bo ja tak mam, że jak idę jakimś miejscem, szczególnie nowym, to pewne elementy albo ich grupowanie mm, zapraszają mnie do siebie wizualnie. I tu się też tak stało. I teraz akurat się dzieje magia, powiem wam, bo na samym zdjęciu nie wiem, czy to będzie widoczne. Robimy kolejne naświetlenie, bo się bardzo ładnie chmurki przesunęły i one dostają teraz takiego różowego światła. I teraz patrzcie, jak to teraz wygląda tutaj na kamerze. Tam wzejdzie słońce za chwilę, a tutaj zobaczcie, jak to wygląda. No przecież ja pierniczę, nie? Przesuwa mi się to do tego mojego kadru tak, żeby pasowało. Na kamerze to chyba nawet lepiej wygląda niż w samej proporcji kadru, który ja stworzyłem. Ale zobaczcie, jak to wygląda. No przecież to jest jakaś magia. Wow, nie? Człowiek by się spodziewał, że to będzie aż tak piękne. I przesuwa się mi to teraz dość fajnie do tej kompozycji, którą ja sobie wymyśliłem. Bo ta kompozycja polega na tym, że zostawiamy lewe drzewo z tym prawym i wykorzystujemy ten pierwszy plan, żeby ładnie ramować to dołem. Bardzo, bardzo fajna kompozycja. Wow! Szerzej nie mogę, bo mam trzydzieści pięć milimetrów na tym obiektywie i nie chcę mi się lecieć w tym momencie po obiektyw szerszy, bo nie wiem, czy, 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 czy jest sens, ale ładnie się to przesuwa. Zróbmy jeszcze kilka naświetleń. Kurczę, no szok, ale jak już coś z tego wyjdzie, to zapraszam Was do tego zdjęcia w tym momencie. Zapraszam.
Słuchajcie, ja myślę, że w następnym odcinku albo w najbliższych odcinkach zrobię wam opowieści o tej kamerze, bo ja uważam, że to jest najlepsza kamera do vlogowania dwa tysiące dwadzieścia pięć bez kitu. Popatrzcie, jak to niebo tu teraz wygląda. Patrzcie, jak ta scena wygląda, nie? Ja nie robię z tym obrazem nic. Tak to wygląda na kamerze. No to jest po prostu coś pięknego, nie? I to, mam wrażenie, wygląda lepiej niż w rzeczywistości, patrząc na ten tylny wyświetlacz. I dobrze to wygląda, nie? To nie jest aż tak przerysowane, bo tu jest naprawdę tak pięknie, nie? Się udało trafić na fenomenalne warunki. To jest po prostu uff, wow, nie? Słuchajcie, panorama. Tu, jak coś z tego wyszło, to w tym momencie prezentuję wam przepiękną panoramę nad Odrą. Zapraszam serdecznie. No zobaczcie, co tu się dzieje. To jest, to jest, to jest po prostu magia. Zakątki. <laughs> Tak mi tu lokalna pani fotograf powiedziała, że w tych regionach magiczne są zakątki. Ja lubię takie oczywiste miejsca widokowe. Dużo lepiej mi się tam fotografuje, bo jesteśmy jakby w konkretnym miejscu, mamy bardzo małe pole do popisu, jeśli chodzi o przemieszczanie się i głównym tematem, czy powiedzmy dyrygentem tematu jest światło. A tu w tych miejscach wystarczy się przesunąć troszeczkę w lewo, troszeczkę w prawo. I to nie tylko chodzi o zmianę pierwszego planu, tylko chodzi o to, że wystarczyłoby pójść pewnie sto metrów dalej i już zupełnie inne zdjęcia wychodzą. A tutaj jest dzisiaj taka magia, że to się w głowie nie mieści. Spróbujmy się jeszcze, jeszcze może jedno zdjęcie po prostu nad, nad tym konkretnym miejscem, bo powiem wam, jeszcze słońce nie wzeszło, a, a no, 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 jest na co narzekać, powiedzcie mi. A naprawdę nie miałem ochoty wyjść. Zaraz będzie trochę gadki motywacyjnej, bo to dla mojego przyjaciela też znowu, znowu tam boroka alkoholika szmaci e, nauk, więc w, zaraz mu tu będziemy coś do głowy tłuc. Natomiast e, jeszcze jedno zdjęcie, no dodajcie mi zrobić, bo po prostu aż szkoda takich warunków. Zapraszam. No jestem naprawdę pełen podziwu tego, co tu się dzisiaj wydarzyło. Jestem pełen podziwu, bo jak wstawałem, to nie było... Tam było czyste niebo. Co prawda, tak jak mówię, że patrząc na wykresy pogodowe, o może widzicie, jest czas na to, żeby je wam wrzucić. Tam ewidentnie było widać, że ta warstwa ma się budować, nie?
Więc dlatego, e, dlatego tu dzisiaj przyjechałem, bo patrząc na ostatnie dni, to te wykresy po prostu no, zapowiadały, że będzie coś pięknego, ale że aż tak? <laughs> To wiecie, to zawsze jest loteria. Wyszedłem z tego samochodu rano i nie czułem się zbyt dobrze. W sensie miałem wrażenie, że jestem jakby lekko spocony, taka jakby choroba ze mnie jeszcze wychodziła. Czy wiecie, ale ja dwa tygodnie temu byłem w szpitalu. No tak się podziało niestety i musiałem, musiałem się zameldować do szpitala. Pogotowie przyjechało, cała ta, cała ta akcja. No i summa summarum taka, że po prostu czuję, że musiałem trochę odpuścić, że musiałem troszkę odpocząć i dlatego się też zastanawiałem po tym, że nawet czymś, nie, nie czym się chce, czy mi się nie chce, tylko czy ja mogę. To jest niestety nowa myśl u mnie i taka smutna trochę, nie? Czy ja mogę w ogóle wyjść? Czy się nie skończy znowu jakimś szpitalem czy czymś? Mam nadzieję, że przesadzam, ale, ale tak to było. I tak się cieszę, powiem wam, bo patrząc ostatnio po prostu, jak byłem w tym szpitalu, to takie moje życie, moje wszystkie plany zostały tak pyk, zapauzowane, nie? Ktoś po, po nacisnął pilota w życiu i powiedział, o stary, musisz się zatrzymać. I tak, od dwóch lat jestem na diecie, od półtorej roku bardzo fajnie ćwiczę. Naprawdę dbam, miałem super wyniki. Oni w ogóle byli w szoku, skąd ja w ogóle się w tym szpitalu wziąłem. Ale tak się stało, nie? No i dochodzą do tego, dlaczego się tak stało. I niestety chodzi mi o to, że takie dni jak dzisiaj trzeba sobie doceniać, bo naprawdę nie wiemy, ile ich jeszcze mamy zapisane. Także postaram się wstawać jak najczęściej na takie wy- wyjścia. Postaram się robić też częściej odcinki, w sensie, żeby one cyklicznie powstawały, bo wiem, że wielu z was to motywuje i dzięki, że jesteście. Ale tak jak mówię, nie wiem, czułem się zdrowy, czułem się silny, czułem się fit, czułem się naprawdę... I szpital, nie? I to tak... Miałem taki atak w domu, taką zapaść po prostu w domu, że mówię... Przez jeden moment, taki krótki, miałem wrażenie, że to już... Ciekawe, czy to już jest to, nie? Czy, czy to już jest koniec? Na szczęście nie, na szczęście jestem tu dalej z wami, na szczęście mogę jeszcze tworzyć. Także dzięki, że jesteście ze mną i słuchajcie, podziękowania dla wszystkich, którzy tu są. Łapka w górę, jeśli się wam odcinek podoba. Słuchajcie, z całego serca dziękuję wszystkim patronom, którzy od, od uf, dłuższego czasu wspierają moje odcinki. Jakbyście chcieli dołączyć do grona patronów, to tam na dole jest link. A ja e, planuję coś dla patronów, bo, bo, bo mam to nieuregulowane, co tam dawać i jak dawać, ale pracuję nad taką mapką z tymi wszystkimi lokalizacjami. Także jak jest też ktoś z was, kto chciałby mi w tym pomóc, to ja to dajcie znać, albo ma jakieś pomysły, natomiast my, tak się mi wydaje, że wracamy do fotografowania, bo tam, zobaczcie, zaczyna meldować się nam słońce. Uff.
Wracam w kierunku samochodu. Fajnie, że tu jeszcze jest jesień, bo przez tą niestety mój pobyt w szpitalu, a potem jak wróciłem, to oni mnie w ogóle zarazili w szpitalu czymś. W sensie, no zachorowałem tam, przeziębiłem się i wyszedłem, nawet nie chcę mówić słowa na C, może. <clears throat> Ale dlatego teraz tak patrzę dookoła, chociażby te fragmenty jesieni, tu i w ogóle tak dookoła, to, to bardzo to doceniam, bo ach, cieszę się, że mogę choć tak tą jesień pooglądać. A poza tymi dwoma tygodniami to tak siedziałem w domu i się wkurzałem. I wtedy też mocno ćwiczyłem w domu, może się przetrenowałem czy coś. To ta jesień chyba była dość ładna w tym roku, co sądzicie, nie? No, w każdym razie kolejne rozlewisko Odry. Tu też pamiętam, jak rano przychodziłem, to zobaczcie, o, chodzi mi o to, nie? Że zobaczcie, jak ładnie tu się to prezentuje. Ale czekajcie, no to dobra, no to skoro się prezentuje, no to, no to, to zróbmy temu zdjęcie, nie? <laughs> Tak to tu wygląda. Przepięknie. Podszedłem sobie na, zaraz nad, nad to rozlewisko. Aparat w ręce. Także pierwsza fota Hasselblada w ręce i w zasadzie pokusiło mnie też, żeby zrobić to zdjęcie, żeby zobaczyć, jak się zachowuje ten leaf shutter, taki sławny w Hasselbladzie, który ja mam zamiar używać w studio. A on też ma zupełnie inną gwiazdkę, a ja przez Fuji i przez to, jak się matryca zachowywała pod słońce, przestałem w ogóle pod słońce fotografować, a to było kiedyś bardzo duża część mojej fotografii, bardzo mi tego brakowało. Uwielbiałem jakość Fujika, bardzo. Uwielbiam barwy Fujika, chociaż uważam, że te bardziej mi pasują, ale absolutnie nigdy nie dam sobie wmówić, że, że barwy Fuji są gorsze. Absolutnie. Mówię o G F X-ie systemie. Ale <clears throat> tamta matryca pod słońce bardzo dziwnie się zachowywała i ona tworzyła takie na matrycy takie, takie plamy. Przestałem po prostu przez to fotografować pod słońce. Tu chcę zobaczyć, jak się to zachowuje, może do tego wrócę, a bardzo bym chciał, bo bardzo mi tego brakowało. Jeśli coś z tego wyszło, zapraszam serdecznie. Ha. Fajne jest w tym okresie to, że wstawałem dzisiaj o szóstej rano. Grzecznie, powiem wam, jak nigdy, o godzinie dwudziestej pierwszej leżałem sobie w moim busie, Webasto grzało, a ja książka i czytam. <laughs> Bo nie było tu zasięgu. <laughs> I mówię, nie będę leciał na internecie z Niemiec i oglądał jakieś YouTuby. Wziąłem po prostu książkę. I naprawdę tak się dobrze wyspałem. Poczytałem jakiś kryminał.
Żona zostawiła w aucie po ostatnim naszym wyjeździe i mówię, no elegancko. Tam sobie tam jakiś tam, niestety pisany przez kobietę, mówię niestety, ciężko mi po prostu strawić niektóre, niektóre jakby sposób interpretacji emocji i tak dalej. To, to jest po prostu uff, zaglądanie do kobiecego umysłu to jest trochę dramat, mimo że jestem artystą i mam ten umysł wrażliwszy, no to to jest uff. Ale to jest nawet fajnie na, napisane. Zresztą Camilla Läckberg na przykład ma piękne książki, które bardzo dobrze się czytało, ale była kiedyś taka książka, zapomniałem autorki, Dziewczyna z pociągu chyba, czy coś takiego. Nie szło. Z perspektywy męskiej interpretacji tematu nie szło. Film był super, a książkę no nie, nie dało się po męsku przeczytać po prostu. Tam ten mózg po prostu tak jakbyście odpalili silnik bez oleju i dostajecie takich drgawek po prostu i mówicie, ja pierdzielę, co z tą kobietą jest nie tak, nie? No ale trudno, taka jest różnica między, między naszymi umysłami. A my wróciliśmy tu. Jesteśmy przy samochodzie. Tu widzę też ktoś przyjechał. A myśmy sobie spali, zobaczcie, tak ładnie tu. Ja zostawiłem webasto włączone? Ej. Aha, bo ja się łudziłem pewnie, że przyjdę, będzie mi zimno, bla, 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 to sobie nagrzeje. Już to idziemy wyłączyć, bo po co to ma łazić? Już się wyłącza. Ja musiałem być jakiś zadżumiony, że to zostawiłem po prostu włączone. Zimno było po prostu, jak wychodziłem i myślałem, że jak wrócę, to się po prostu szybko pierdyknę spać, nie? Ale nie, no jest piękny dzień, zobaczcie, to jest naprawdę coś pięknego. Hmm. I tak jak mówię, tu żeśmy sobie stali. E, a ja w nocy robiłem nawet jeszcze naświetlenia, bo jak przyjechałem, to było dość wcześnie. Próbowałem się tu rozeznać w kadrach i pamiętam, że sobie podszedłem w tym kierunku i robiłem nocne naświetlenia, takie sześć osiem minut.
Tak edytuję teraz dla Was ten odcinek i pomyślałem sobie, że pokażę Wam to zdjęcie. To zdjęcie ma naświetlenia trzysta sześćdziesiąt dwie sekundy, przysłona pięć sześć I S O sto i powstało w całkowitej ciemności. Tam było celowo długie naświetlenie, bo chciałem zobaczyć, jak się będą poja-, jak się zachowuje ten plik. I wyszło coś bardzo ciekawego. Słuchajcie, zapraszam Was do kolejnego zdjęcia tego odcinka. Zapraszam.
Tak jak mówiłem, no trzeba poznać ten aparat, to nie jest taki hop siup. Ładnie tu jest, popatrzcie. No, to, to stwierdzenie, że tu są piękne zakątki, to jest naprawdę trafne stwierdzenie, bo popatrzcie. Nie? Idziecie sobie wzdłuż drogi Auto tam, wy tu. Jest poranne światło, chwilę po wschodzie słońca. Jakby tu były jeszcze mgiełki, to tak, to, to w ogóle byłoby super. No ale wystarczy, popatrzcie, zmienić perspektywę na taką. O, nie? I już coś tego, już coś do nas gada, nie? Mureczki, coś tam. Widok chyba zasługuje na zdjęcie, co? Też tak myślę. Już się tym zajmuję. Już to będzie. Zapraszam. Zobaczcie sami, no naprawdę wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Wyciągłem statyw i ustawiłem sobie naświetlenia do panoramy, bo naprawdę wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Ja potrzebuję zdecydowanie szerszy obiektyw do tego Hasselblada. I trzymajcie kciuki, bo znajoma jedzie do Japonii. Może coś się uda w tej kwestii podziałać, bo tam te ceny obiektywów są jakieś po prostu, nie wiem, niesamowite. A tu dzisiaj trzydziestka piątka, w sensie obiektyw trzydzieści pięć sto, panorama chyba czterech albo trzech kadrów, bo popatrzcie, jak to teraz wygląda. Bardzo pięknie, spokojnie, cisza, elegancko. Aż jestem kuszony przez cały ten krajobraz, żeby wyciągnąć szerszy obiektyw, tą dwudziestkę czwórkę z Canona. Ale ta trzydziestka piątka też fajnie wygląda, natomiast te chmury, to odbicie, ta, ta woda po prostu jak lustro, to ładnie to wygląda. Kurczę, ale miejsce, nie? I tak wczoraj przyjechałem, mówię, nie, no jakiś tam, nie wiem, fragment rozlewiska Odry. Warto tu w ogóle zostać? Powiedzcie mi, warto było wyjść z tego samochodu i zrobić trochę zdjęć? Także tutaj też te pozdrowienia dla mojego kumpla, który w tym momencie znowu z alkoholizmem sobie rozmawia dość intymnie i dosadnie. Stary, patrz, mieliśmy się ostatnio wybrać gdzieś, to nie, bo pada. Mm, nie? Lepiej siedzieć w domu, otworzyć sobie buteleczkę i mówić, no nie dało się, no bo pada, nie? Wybór jest twój, stary. Już tyle mam do powiedzenia. To jest twój wybór. Twoje życie, twoje... Ja też mam swoje depresje, ja też mam swoje trudności. Każdy ma. To chyba, chyba to jest coś, co ja najbardziej na terapii zrozumiałem, że każdy coś ma. To nie jest tak, że ci tam, o, tamci ludzie u, u, urodzili się i oni są obdarzeni, nie wiem, lepszym życiem. Nie, każdy coś ma, tylko jedni sobie z tym radzą, drudzy sobie z tym nie radzą. I fajnie by było, żeby każdy, kto mnie ogląda, dostał taką energię ode mnie, że skoro mi się udaje wstać na te wschody, to może wam się też uda znaleźć coś w życiu, co was będzie tak cieszyło i przez to wasze życie stanie się lepsze. Idziemy sobie na drugą stronę mostu. Przed chwilą tu ktoś przejechał, chyba lo- lokalny wataszka, bo przepisy go nie obowiązują, ale spoko.
Zobaczcie. Tu ta scena. Zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. Idyllicznie. Nasz piękny kraj, nie? Taka znowu miejsce przez przypadek odkryte. Jechałem tu wczoraj i po prostu miałem ochotę spędzić czas nad Odrą, nie? Miałem właśnie, tak liczyłem, że będzie mi dane jeszcze pofotografować w tym roku nad Odrą i mamy pierwszego listopada, czyli dzień taki zadumy, refleksji na temat życia, stąd ta moja gadka przed chwilą, bo ja nie mogę dzisiaj być na grobach, wrócę pewnie za parę dni, to wtedy się wybiorę, odwiedzę swoją część rodziny, która już, jak to pan tutaj lokalny mówi, już odpoczywa na cmentarzu. Ale pomyślałem sobie, że skoro ja nie mogę dzisiaj być i w taki klasyczny spos- sposób spędzić tego dnia, to go spędzę celebrując życie. A dla mnie celebrowanie życia to jest właśnie fotografowanie, słuchajcie. Także słuchajcie, na koniec tego odcinka, ostatni kadr to będzie właśnie celebrowanie życia. Piękne światło, fajne barwy, prosta fotografia, ale celebrowanie tego, co ja uwielbiam robić. Mam nadzieję, że też takie coś w życiu macie, mam nadzieję, że korzystacie z tego często. Fotografujcie. Jak nie znacie jeszcze fotografowania, to ja was bardzo serdecznie zapraszam. Weźcie aparat, idźcie, róbcie zdjęcia. Na Facebooku mamy taką grupę, która się nazywa Obiektywne Piękno Świata. Po starej nazwie kanału jeszcze. Słuchajcie, zapraszam was tam, dzielcie się zdjęciami, rozmawiajcie, bo to jest fajne. Takie miejsca powinny być i takie miejsca powinny was motywować, żeby się właśnie wybierać i fotografować i opisywać swoje historie, tak jak ja opisuję je przez te swoje vlogi. To wy możecie zawsze, jest tam parę osób, które potrafi parę fajnych zdań wrzucić pod zdjęcie. Dziękuję za to i dziękuję za wasz czas. Postaram się zawsze zlajkować te wasze foty, a was też zachęcam, żebyście między sobą tam po prostu rozmawiali, bo to jest ważne, wiecie, bo zdjęcia mimo wszystko tworzy się dla kogoś. Także jak jest jakaś osoba, która przyjdzie i napisze chociaż dwa słowa, hej, podoba mi się, zupełnie inaczej się żyje, wierzcie mi. Jeśli coś z tego zdjęcia wyszło, to ja was serdecznie teraz do niego zapraszam. Słuchajcie, mam taką opinię, że w każdym zdrowym fotografowaniu przychodzi taki moment, kiedy trzeba powiedzieć sobie dość. I to jest właśnie ten moment na dzisiaj. I to nie, że światło jest brzydkie, ani też miejsce jest brzydkie, tylko mam wrażenie, że to, co moja głowa potrzebowała na dzisiaj, to dostała i czas zająć się innymi tematami. Może pojeździmy, może poodkrywamy nowe miejsca. Zawsze mi się tak marzyło właśnie dobrze się wyspać, zrobić wschód słońca, potem się gdzieś wybrać i przygotować się pod kolejne plenery, bo nie zawsze jest to tak jak dzisiaj. Czasami jest po prostu ponuro, czasami nie ma takiego pięknego światła, jak dzisiaj było i warto ten czas wykorzystać, żeby znaleźć nowe miejsca do fotografowania. A dzisiaj za parę godzin już ma być brzydko, przynajmniej tak te prognozy, które wam rano pokazywałem, przytoczę rano, przed chwilą pokazywałem, mówią i wydaje mi się, że tak będzie, bo już jutro ma znowu padać. Aż trudno uwierzyć, jak się patrzy na tą scenę, ale niestety tak będzie. Także słuchajcie, Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie do końca. To był Wojciech, czyli Pozytywny Fotograf. Słuchajcie, jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to ja zachęcam do subskrybowania kanału, bo częściej będą się pojawiały takie rzeczy. Mam nadzieję. Różnie to u mnie bywa, więc za to od razu przepraszam, gdybym nagle zniknął, ale tak, taki mam charakter, tak to u mnie działa. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim patronom, tu ich macie. To są fantastyczni ludzie, którzy w sposób bezpośredni dokładają się do tego, co ja robię. Dziękuję za te wpłaty, to są, to są właśnie potem wykorzystywane na dojazdy do takich miejsc i tworzenie tych odcinków. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteście i wspieracie obiektywny, pozytywnego fotografa. Na dole jest link w razie czego do Patronite'a. Dzięki jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie. I wam wszystkim też dziękuję za to, że dooglądaliście do końca. Jeśli się tak udało, to napiszcie proszę w komentarzu. Będzie ciekawi mnie kto i, i, i jaka część z was do, dojeżdża aż do samego końca, aż do napisów końcowych. I zaraz będzie też prezentacja zdjęć tych wszystkich, które się dzisiaj udało zrobić. Także jak lubicie taki slide show z lekką muzyką, to was już do tego zapraszam. A ja no życzę wam zdrowia i dobrego światła. Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, hej!